Idź, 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 idź. Idź, idź, idź. Idź, idź, idź.
Idźcie prosto. I następne drzwi prosto.
Zobacz.
Tam zamknąłeś, zamknąłeś.
I prosto. Dzień dobry.
Tam.
Pierwszy. Tylko dotąd.
A babcia który rocznik była?
Babcia tutaj nie była, tylko na wschodzie.
Na wschodzie.
Na wschodzie i do czasu, do wojny.
A... No.
I jak już Niemcy na Rosji, babcia umarła w 1943 roku.
A mniej więcej.
Z ciekawości, no miała w XIX.
Nie, ale to w XIX wieku, no gdzież to.
1800 coś.
Tak.
Babcia, ten 1800. Ty jesteś 2007.
Moja mama chyba się na początku XX wieku urodziła.
No, a babcia ten 1800.
Tak. A babcia się moja urodziła tu, o tu.
O, tutaj macie. Tu się urodziła babcia.
Patrz.
Tu się urodziła.
Cześć. Takie rzeczy, bo ja... Czekaj. Babcia Tatiana mieszka w takiej altanie z
Tym Ukraińcom, którzy nie byli nacjonalistami.
To ta fotografia pochodzi z lat 20.
Tak, tak,
Tutaj?
Oryginał.
Mhm.
tak.
100 lat. Oryginalnie, zobaczcie, tam wszędzie.
Niesamowite. I to jest miejscowość?
Turków. To tam, gdzie ja się urodziłam.
No.
Mhm.
Wiadomo, że Tatiana się urodziła.
Tu pan, <laughs> ten Czajkowski, który to był Jezioro Łabędzie,
I sobie pomyśl, jak teraz wygląda ogólnie życie w mieście.
był częstym gościem tutaj, bo przyjaźnił się z
Ale numer. Przecież pan Czajkowski, znany z Jeziora Łabędzie, częstym gościem był.
Ale to tak,
no byli
Tak,
ten był?
No.
Ja
malarze, tak.
tak.
po szkole muzycznej wiem, to przecież.
No, częstym gościem Tatiany rodziców.
No, ale tam też był ten malarz też przyjeżdżał, nie?
Sam dopiero gdzie wita.
<laughs> Tak.
No malarz, tak.
Wiecie co, tutaj jest też ciekawostka. Przy grobli jest tak jakby taka jedna wysepka dawna wyżej, do której też prowadzi taka wąska jakby dróżka.
I droga stara jest ewidentnie, albo wał.
I to jest prawdopodobnie ślady pierwszego osadnictwa w okolicy tego młyna, a być może pierwotny młyn, taki prawie zanim ten powstał.
Słuchaj, tu był pierwotny młyn, właśnie chatkę, miał jakieś tam nawet ryciny, książki takie.
Mhm.
Nie było żadnego młyna, ani w Dąbrównie, ani tam jest ten zamkowy młyn. Mówią, że tam pierwszy. Nie. Tu był stary krzyżacki młyn. Tu.
Amen.
I tak, i tak.
Amen. Kurde.
Tak.
Natomiast sam ten młyn tutaj, bo to pamiętam, tu Wojciech opowiadał kiedyś tą historię, ona jest ważna, żeby ją też mieć i zarchiwizować, to że ten młyn właśnie w Leszczu tutaj, on zaopatrywał w mąkę Ostródę po wojnie.
Trudne, tak?
Oczywiście przyjeżdżali tutaj Końmi z początku wywozili gdzieś tam i przeładowywali na samochód i jechali.
Ale to wcześniej to Nowak jeździł ten z tego, z Ostrowitego.
Nowak, tak, miał dwie, miał ile? Sześć koni na zmianę i woził cały czas stąd.
No sześć, ale dwie pary na zmianę. I on sam mówił, bo my go znaliśmy jeszcze.
Tak. I to była,
4 tony na wózkład. Mąki i do Ostródy.
tak.
I do Ostródy z tego młyna tutaj, nie?
I mało tego,
Także...
A na drugi dzień druga para koni.
druga para koni szła, a mało tego, a ten Chapkę to opowiadał, że przyjechała taki kuzyn.
Ale zaraz, ważny wątek. Dwa konie ciągnęły 4 tony przez jeden dzień.
No. Tak.
Tak?
Tak, tak, tak,
Zajmowało im to jeden dzień i musiały potem odpocząć.
Dokładnie.
To jest ważna informacja dla nas, bardzo
No.
tak, tak.
ważna.
Dokładnie, dokładnie.
I poza tym co jeszcze?
Dwa konie, 4 tony same miały siłę ciągnąć.
Same miały świecić.
To jest Grunwaldu potrzebne, kurde, przecież.
Mało tego, i tu były najnowsze na tamten czas, najnowsze te sita do robienia kaszy i najlepszej mąki. Tu w tym Leszczu.
Już tak była ceniona. Tak była ceniona.
A jak się w Wikipedię wpisze, to ile Matko Bosko.
No, te informacje to są przekłamane, nie?
Tam to nie, nawet nie wiem skąd to...
A czasem takie bzdury plotą, wiecie co?
Ale skąd to w ogóle wymyślić nawet? To nawet nie wyobraźnia. To jakaś ktoś ubogi w wyobraźni próbował napisać bajkę.
Wiesz, tak, wyobraźnie. Wymyślają, gadają bzdury czasem takie, że aż...
Nie wiem, niestety.
No właśnie, no to tak jak
Dlatego jesteśmy tu, a nie w bibliotece.
wracają właśnie do wątku, jak, czyli ojciec twój Bystrzycki,
<laughs>
Tak, Leon, tak, tak.
tak? Bystrzycki, czyli z domu Bystrzycka, Tatiana Bystrzycka. No to tak jak dzisiaj się mówi, że nie ma dowodów na to, że banderowcy, że UPA, że zbrojeni, przecież to już nagrywaliśmy, jak mówiłaś, jako dziewczynka widziałaś, jak byli zbrojeni.
Jak można? Jako dziecko, a słuchaj, a Niemcy przywozili im, jak właśnie pana Zołę zabili, to przywieźli Volksdeutsche, rodzinę Volksdeutscha na jego miejsce. On był urzędnikiem, bo to była poczta. Wiesz, a poczta była wtedy bardzo ważnym punktem.
Tak.
I pod pocztę ja słyszę, jedzie, jadą jakieś samochody ciężkie, myślę, wojsko jedzie. No ale zawsze człowiek ciekawy. Ja byłam mała, pobiegłam tam i zrzucali pod pocztę broń. Skrzynki z amunicją i powiązane w pęczki strzelby. No i granaty w takim kijku, takim wiesz.
Mhm.
Ja poszłam do tatki i mówię, tato, to przywieźli bardzo duże, ile samochodów? Ja mówię, 5 albo 6. Ty dobrze nigdy nie umiesz policzyć, bo ja zawsze z matematyki miałam później w szkołach zawsze dwóje. Nie było wszystko jedno, czy 6, czy 15.
To ja dodam, że ja na maturalnym mam, zgadnijcie jaką cenę, dwóje.
Nie. Tak.
I słuchaj, i wieczorem znów tam pobiegłam, bo słyszę rżenie koni.
Tak.
I zaczęli jechać wozami banderowcy. Załadowali przez wieczór i noc wszystko i zawieźli. Wiedziałam gdzie, bo ja z tatą jeździłam to do krowy, to do świni, to do konia, to do baby rodzącej, czy do dzieci, bo Sawka wyjechał, ten lekarz, powiedział, ja tu nie będę, nie będę. I wyjechał. I tato i powiedział, Lońka, ty będziesz musiał banderowców obsługiwać. No przecież, bo ci zabiją rodzinę, przyjdą i powiedział, że musi się. I ja jeździłam końmi, przyjeżdżali po tatę, ja oczywiście siadałam, mama od zmysłów odchodziła. Bo wiesz, do bandy UPA do lasu i tato tam czasem myśmy tam pół dnia siedzieli. Pierogi gotowały te baby, tam była cała baza i tam przywieźli tą broń. No. I na przykład, jak można mówić, że nie mordowali? Przecież Ukraińcy nawet przychodzili do rodzin, jak był Ukrainiec mąż, żona była Polka i były dzieci. No i ja miałam koleżankę, Luba taka nazywała się, ona miała wtedy 10-11 lat, a ja miałam 4, 5 wtedy, w tym czasie. I miała Luba do mnie przyjść bawić się na drugi dzień i szukają, nie ma Luby, nie ma nikogo, coś takiego. A tato mówił, no przecież na pewno ich zamordowali, bo już do tego męża przychodzili i mówią, albo ty zarżniesz żonę i dzieci, albo my musimy to zrobić.
Straszne.
No przyszli i zrobili. I tą Lubę wyciągali później, pamiętam, taka rzeczka Sołokija była tam w tej wsi, gdzie myśmy byli. I na moście ją położyli w nocnej koszuli takiej długiej, dziewczynka 11-12-letnia. No.
Którą widziała Tatiana pięcioletnia.
Ja widziałam to.
Tatiana, to wy uciekaliście w 1943 roku do Polski?
No ja wierzę.
Znaczy do Polski tutaj w te strony, czy?
Czy to wcześniej, wcześniej.
Słuchaj, my z tego domu, z tego co jest, no, z tego Wołynia,
Tak, z tego pałacu. Mhm.
od razu właściwie jak zaczęła się wojna, bo była gruchnęła wieść, to może specjalnie było powiedziane, bo później ci Sowieci, ci różni tacy, wiesz, no jakiś taki komisarz terenu.
No wy byliście polską rodziną.
Tak?
No wtedy
Wtedy nie było, ledwo się Polska tam...
No to była Polska, no tak. Tak, ale to było pomieszane społeczeństwo, tak, bo to były małżeństwa mieszane.
pomieszane. Bo słuchaj, było tak.
Nacjonalizmy to późniejsza sprawa u nas.
Było tak, tam obok był Lubomirscy byli. Oni od razu uciekli do Anglii, od razu. Byli Radziwiłłowie, nasi przyjaciele. I w jedną noc na przykład 5 majątków ci Ukraińcy spalili i obrabowali. No wszystko, zwierzęta, co im się podobało, to brali.
Duże.